Siemano, z tej strony PABEL. Nagrywam specjalnie dla was odcinek, czym nagrywam, bo pełno osób mnie pyta. Więc od razu mówię. Wchodzimy na sklep Play. Piszemy Mobizen. Macie to Mobizen U Android. Klikacie to, instalujecie. I od razu powinien do was zainstalować się specjalny, na przykład piszemy Mobizen, nie wiem, dajmy Samsung. I wyskakują potem na Mobizery, czekajcie, zaraz wam to pokażę dokładnie. Mm, Mobizen, nie? Jak to zainstalujecie, powinna wam się specjalna aplikacja do tego zainstalować też. Będziecie ją zaraz widzieli. To zainstalujecie, będziecie mieli wszystko. I tutaj macie do Samsungów, yy, różnych, powiem tak, do L G-ków też jest. Po prostu instalujecie tylko to. Potem pokazuje wam się taka ikonka, jak teraz ja nagrywam. Tutaj macie. Wchodzicie sobie w ustawienia, tam się logujecie i tak dalej, wszystko i macie tutaj. Ja mam takie ustawienia na ten moment. Nie można nagrywać więcej niż trzysta sześćdziesiąt p. Spróbowałem, nie da się. I mam teraz taką grafikę, jak teraz jest. Więc naprawdę polecam to. I dzięki, że mnie oglądacie. Narka.